Przede wszystkim ze sobą kontakt, a takie rzeczy jak szczegóły, bardzo dobrze, że jest pan prawnik, że tam ma jakąś wiedzę i nam tutaj coś podpowiada, ale to nie na dzisiaj, nie na tą chwilę. Szczegóły to jak najbardziej musimy razem dopracować potem. Najpierw musimy mieć, pierwsze to co powiedziałem, siłę przebicia, potem musimy mieć jakąś zawiązaną prawnie tą organizację, żeby to już można było działać. Co tam jeszcze chciałem powiedzieć? No i oczywiście potem będziemy musieli uzyskiwać kompetencje poprzez nacisk na partię. Jeżeli będziemy mieli naszych przedstawicieli, jeżeli Paweł przejdzie do parlamentu, myślę, że on jak najbardziej wszystkich nas zrozumie. Będziemy mieli wsparcie, będziemy musieli zmieniać prawo, czyli trzeba będzie ustalić jakąś ustawę, która da kompetencje naszemu stowarzyszeniu, naszej organizacji, która będziemy mogli działać. Oczywiście nie ma sensu przebudowywać całego prawa i całej konstytucji od razu zmieniać, bo to jest daleka droga i wielka walka, ale jak najbardziej, jeżeli będziemy mieli tą organizację, będziemy mogli cośkolwiek robić, coś zmieniać, a potem małymi krokami, małymi krokami musimy rzeczywiście wpływać. I oczywiście tak jak idea tutaj jest, sąd nad sędziami, bo to, co się dzieje, sędziowie póki co nad sobą mają tylko sumienie własne, bo nie mają żadnej kontroli. Natomiast wiadomo, że są sędziowie, którzy nie mają żadnego sumienia. I taka instytucja, jak ta dzisiaj tutaj powołana, jest koniecznością, jest koniecznością. Także ja bym chciał, żeby już tutaj nikt nie zabierał głosu na temat swoich historii, na temat tego, co jest, tylko po prostu jakieś konkrety, żebyśmy coś konkretnego postanowili, żebyśmy mogli stąd odjechać spełnieni, że coś żeśmy dzisiaj zrobili jakiś krok do przodu. Czyli nie wiem, już jest, mamy pana prezesa, tak jak Michał tu powiedział, jak najbardziej jesteś prezesem, uważam, jak najbardziej, nie wiem, trzeba by powołać jakiegoś sekretarza, jakichś członków następnych, którzy będą cię wspierać, pomagać, zbierać te wszystkie pomysły. Może Michał jak najbardziej, bardzo ci dziękuję za twoją pracę, Michał, jako to, że rozsyłasz maile i informujesz wszystkich, jesteś tym ogniwem łączącym wszystkich. Bardzo wykonujesz wielką robotę. Myślę też tutaj jakąś funkcję powinieneś mieć, także nie wiem, ustalmy, podzielmy się rolami, ustalmy jakieś funkcje, ustalmy jakieś pierwsze kroki działania, a szczegóły to potem w praktyce jak najbardziej, co tam powinno, co sędziowie, to co sędziowie robią i to co prokuratura robi, to wszyscy wiemy. My to wszyscy wiemy, także nie chciałbym, żeby już ktoś tam opowiadał. Róbmy konkrety. Dziękuję.
Dzięki serdecznie. Na głos radości.